To teraz lewo, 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 lewo. Tam, właśnie tam, tam miałeś, cofnij, Domino.
Nie wiem, czy to domino.
Teraz tu i w prawo.
Zaraz umieram chyba. Ten stąpacz jest.
No nic nie widać na kamerze.
O, o. O, o.
Goni cię!
O, o. O, o.
Goni was!
O, o.
Domino!
O, o. O, o.
Uciekaj, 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 uciekaj!
Uciekaj, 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 uciekaj.
To do mnie, chodź do mnie! Ej, chodź tu!
Co do kurwy tu się dzieje?
Okej, to w prawo.
Chodź do mnie, Mateusz, ja biegłem do wyjścia.
Domino, gdzie ty jesteś?
Gdzie? Ja mam iść!
Możesz iść tylko do przodu.
Kurwa mać!
Masz item przed sobą.
Wiem, bo go upuściłem, bo nie mogę gadać wtedy.
Czy Mateusz żyje?
Kto jest naprzeciwko mnie? Kto tam jest?
Mateusz jest w jakimś dziwnym pokoju.
Dobra, prowadź mnie do wyjścia. Schodzę schodami w dół i mnie prowadź stamtąd.
Dobra, to musisz iść schodami do góry. W sensie, bo ty jesteś na schodach chyba teraz, tak?
Ja jestem u góry. Na dół idę.
Okej, to na dół musisz zejść. Tak, i teraz w prawo. Tutaj i do wyjścia, no. Tu i... Potwór!
Nie!
No. Wiesz, gdzie to jest? Trudniejsze jest to, że miałem Dominika zaprowadzić, a przy wyjściu był potwór i go zeżarł.
Nie, słuchaj, spierdalamy cię z dyżurki. Tak nie będzie.
<laughs> Ale ja nie wiedziałem!
Kurwa, prosto na potwór. Słuchaj, raz, że po pierwsze szedłem w stronę wyjścia, to powiedziałeś, nie, nie idź tam, tam nie jest wyjście.
Miałem do wyjścia, nie...
To nie poszedłem tam. Potem powiedziałeś, że mam tam kurwa wrócić w momencie, kiedy tam był potwór.
Bo nie wiedziałem, że uciekł umarł na wyjściu samym.
On jest centralnie przy wyjściu, to ktoś może wejść tymi głównymi, patrzeć na niego i wtedy Rafał może uciec.
Ej, coś tu skacze, co to jest, kurwa? Co to jest?
Co jest?
Igor, masz coś na plecach?
Co to jest?
Kurde!
Suchy! Zajebało go! Uciekł, co to? Ahaha!
Mateusz, czy ktoś żyje? Oprócz nas.
On jeszcze...
Jakiś kurwa mrówkojad skaczący ze skrzydłami.
Generalnie jest jeszcze trochę czasu, ale... W sensie, wydaje mi się, że możesz minąć.
Co to jest?
Ale będziesz miał teraz, jak tu będziesz szedł, to od razu po lewej masz pająka.
Nie jestem w stanie go wyminąć.
Co ja mam z tym zrobić?
Rafał spadł. Tak, zostałeś tylko ty i ja.
Jak ja mam dotrzeć na statek, jak tam jeszcze chodzi tamto? Łazi za mną, kurwa!
W sensie przesuwasz się niby w stronę tej strzałki. Nie wiem, jak ta strzałka właśnie na tym radarze działa za bardzo.
Tam jest statek, gdzie łazi ten, co wpierdolił suchego. Uciekł, kurwa. Mam przejebane, tyle ci powiem. Gdzie jest kurwa statek? Tam jest statek. Dobra, widzę statek.
Grzeje silniki już. Ale to jest bez sensu z tym.
Ta strzałka mi się wydaje, że ona się zbagowała, bo mi cały czas pokazywała lewy dolny róg, wiesz? Tutaj mi pokazywało, że jest statek, a ty byłeś gdzieś tu.
Aha. Okej.
Tu i w tu macie prawo minę i za miną jest side. Tam dalej, o tak to.
Suchy, słyszysz to?
Coś za wami idzie?
Słyszę, taki gigant.
Ej, to chyba gigant chodzi.
Żyjecie?
Dobra, idę wam pomóc, bo ja mam łopatę.
Rafała za...
Rafała za. Dlaczego czekaj, gonić?
Ej, dobra, nie idę wam pomóc i jest gigant, także miło było was znać.
Idę do wejścia.
Nie idź do głównego, tyle ci powiem. Ja pierdolę, ale mamy przejebane, kurwa, jak w ruskim czołgu.
Tak, to jest gigant.
Najgorsze jest to, że teraz nie wiem, gdzie ja jestem.
Uciak, przejebane jest przed statkiem, nie idź, uważaj, uważaj, bo przy statku łazi.
Niebieska strzałka mówi ci, żebyś szedł do góry.
Ej, jestem przy statku zaraz.
No to uważaj teraz, uważaj.
Gigant jest z prawej od statku. Poszedł gdzieś.
Uciak, on nie idzie chyba do ciebie, prawda?
Widzę go.
Goni cię!
Chłopaki!
Umarł.
Jak to umarł?
Zaraz obok. No zobacz.
Poczekaj, poczekaj.
Co teraz?
Co on miał? Może niech jeden z nas pójdzie to zabrać?
Tak. Cię rozejrzę i może pójdę. Czekaj.
Czekaj, czekaj, słuchaj. Wiesz, w którą stronę to jest w ogóle? Wiesz, gdzie to jest?
Chyba tu.
Poczekaj.
Zobacz, zobaczę, czy dobrze idę.
Tak, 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 tam. Tak, tam. Bierz szybko i uciekaj. Za tobą, za tobą, za tobą, za tobą leży. Poszedł, za daleko poszedłeś, wracaj. Tu. Za tobą. Tutaj, tak, centralnie tu.
Tutaj nic nie widzę, chyba zeżarł go.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj na statek teraz szybko. Słuchaj, ja widzę za tobą na mapie, pokazuję trójkąt.
Tak, nic tu nie ma.
Dokładnie przed tobą teraz.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma kompletnie.
Kropki jakieś. Uwaga, idzie do ciebie coś, idzie do ciebie coś. Dwa jakieś skurwysyny idą.
To są te z zębami!
I co teraz?
Rura! Odlatujemy, bo co możemy zrobić?
Poczekaj. Już? Dobra, lepiej mieć tak niż jeszcze mniej.
Tak. Dawaj, rura.
Możemy zrobić tak, żeby striggerować tego headcraba i go zabić po prostu łopatą.
Tu jest wieżyczka, wyłącz wieżyczkę, on będzie musiał przebiec i headcrab.
Dobra, a gdzie on jest?
Po lewej. Jak wejdziesz po lewej. To jest za wieżyczką on jest.
Ta wieżyczka działa, czy jest włączona?
Właśnie wyłączyłem. Możesz iść.
Teraz wyłączam, biegnij, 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 biegnij.
Dobra, idę.
Biegnij, biegnij, bo już się zaraz kończy.
I napierdalaj.
Macie?
Cyk.
Tak, leży.
Świetnie.
Nice.
Bierz jeden przedmiot.
Powiedz, żeby nam wyłączył.
Weź wyłącz tą wieżyczkę.
Igor nie żyje.
Dobra, wyjebane w niego, wieżyczka.
A, już dobra. Już.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Dobra, i tam jeszcze kawałek złomu leży, to idę to tam przynieść.
Rafał już też poszedł, nie wiem, czy może się ten, tepnij.
Czekaj.
Tylko że walkie-talkie, nie? Wtedy.
No i łopata, i latarka.
Musi się odłożyć.
Chyba że... A Rafał jest w środku? Gdzie jest Rafał?
Rafał właśnie coś atakuje.
To czekaj, idę mu pomóc, bo ja mam łopatę.
Chyba że to są pszczoły.
Pszczoły?
Rafał, co to jest?
Dobra, widzę.
Rafał?
Widzę, czekaj, pierdolnę mu. To się kurwa nogami kryje.
Uciekaj, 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 uciekaj. Rafał nie żyje.
Pa jak spierdala. Co? Jak Rafał nie żyje? Co go zabiło?
Nie, żyje. Nie wiem, w sensie... Rafał, masz walkie-talkie czy co?
Pewnie niesie coś ciężkiego i nie może gadać. Rusza się czy nie?
Rafał się rusza.
Ale nie wiem, czy to są pszczoły, czy co to jest.
Ale to jest w środku czy na zewnątrz?
Na zewnątrz.
Czekaj, bo ten mi tu kurwa skacze.
I Rafał żyje. Ale definitywnie nie żyje, bo się nie ruszy. Wcześniej, czemu się tyle tego łazi na powierzchni?
Kurwa. Ty chuje. Ty, a to mnie zabije zaraz, nie? Dobra, zajebałem to, nie? Ale jestem w chuj ranny.
Co to było?
Ten też go kurwa ptak, ten mrówkojad ptak zabił. Ty, ja nie wiem, walczyć z nim czy nie, bo kurwa jestem obity, nie? Ale tam jest pełno lutu.
W sumie możemy się zamienić.
Chodź, to weź tu chodź wtedy szybko. Kurwa, czekaj!
Dostaję walkie-talkie.
Jest jeszcze jeden, jeszcze jeden jest. Dwa są.
Dobra, idę z misją bojową.
Jednego zajebałem, ale są jeszcze dwa. Weź, chodź tu szybko. Kurwa, trzeci przylazł. O nie, czekaj, bo spadam na dół.
Dobra, nie ma co. O kurwa.
Ty no kurwa, nie ma co, ja nie wiem, czy ja dam radę wrócić.
Ja nie... Co?
Chodź tu do mnie, uciek.
Nie, mamy psa pod tym. Mamy psa pod statkiem.
Mam przejebane uciek, tyle ci powiem.
Nie wiem, czy nie lecę bez ciebie, wiesz? Ty masz coś na sobie?
Dobra, czekaj, wracam, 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 wracam. Gdzie ten pies jest?
Mamy psa centralnie przed drzwiami.
Czekaj, jakoś to skręcimy, mamy jeszcze sporo czasu.
Tak, ale ja mam zamknięte drzwi.
Dobrze, siedź tam, ja go jakoś tam kurwa...
O ja pier...
Damy radę, poczekaj.
Wiesz co, to jest riski trochę. <laughs>
Jestem obok statku, jestem obok statku.
Dobra, ja mam rękę na wajchę, nie? No na. To wystarczy, że wskoczysz na reling i wtedy...
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, czekaj, widzę, widzę chyba jak chodzi. Nie, czekaj, gdzie on jest?
On jest centralnie przed drzwiami. Wskocz od boku na reling i startuje. I wtedy odlecimy.
Kurwa, no nie mogę wejść, czekaj.
Odlatuj, kretynie, odlatuj!
Żyjesz? Understandable.
Ogólnie inne wyjścia ewakuacyjne są pod wodą.
Pusto.
Je, uwaga, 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 uwaga! Czekajcie. Chodźcie, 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 chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Rafał jest przy potworach, XD.
Jak to kurwa mówiłem, że mam na statek wracać, to gdzie on polazł?
To się teleportował.
Ja się tepnął.
Ja pierdolę. Dobra, idę do niego, bo on kurwa tam zginie. Mamy czas? Mamy chyba.
Chyba tak.
Tak się...
Dobra, mamy dużo, chodź. <gasps> Ty! Kurwa no.
A, Crabhead. Rafał już jest nieżywy.
Tak. Rafał jest nieżywy.
Kurwa.
Ale zamknąłem jakiegoś potwora w tym. Musimy
Co, jak tam
Mamy
iść.
kwota?
422 niby.
Znaczy, jak zliczam wszystko, to jest 500.
Poza statkiem niby pokazuje, że jest ponad 800 lutu.
Dobra. Szkoda czasu, chodź, chodź uciek.
Idźcie.
Nie, no jest pod wodą. Ty, a można wejść, zanurkować i wejść wejściem? Można czy nie?
Rafał teraz mówi na Discordzie, że można wskoczyć do tej wody, ale trzeba od razu do wejścia wskoczyć.
Dobra, masz, masz, masz. Albo nie, ja stąd wejdę, bo chuj. Okej. Aha, tylko że nie mam z nimi żadnego kurwa. Ja już stąd w sumie nie wyjdę. Bo już tym wejściem co wszedłem, <laughs> to już kurwa nie wyjdę. Trochę tego nie przemyślałem. Co jak oni odlecą do... Chuj, idę się utopić. Idę się kurwa utopić. Gdzie było wyjście? Idę się kurwa utopić. Idę się utopić. Nara. Albo i nie. Ty, no kurwa. Halo? Ile? Która jest godzina? Aha.
Która jest godzina?
Co wy zrobiliście?
Potwór był na statku i Igor zamiast od razu odlecieć, to czekał.
No bo i tak byśmy nic nie, to nie dałoby nic, i tak ten.
Jest po prostu...
Ej, dobra. Kto chce herbatę?
To co ja sobie wyobrażam, co ty robisz, jak przychodzisz do domu po prostu.
Ja chcę.
Biegnij drugą, to się zgubimy w kosmosie!
Chłopaki, co jest grane? Ja chcę się herbaty napić.
Gdzieś drugą!
Ej, ja chyba się
Halo, halo, odbiór?
Halo?
teleportuję stąd, wiecie?
Halo, Igor?
Jestem.